Dzień dobry, jestem Jabond. Jeżeli się tutaj znalazłeś, to właściwie jest to kanał muzyczny, który sobie założyłem. Będę chciał tutaj prezentować muzykę, ale nie jakąś tam obcą, tylko swoją. Piszę teksty, układam do tego muzykę za pomocą AI i różnych technologii cyfrowych. Uważam, że całkiem dobrze mi to wychodzi. Teksty mam naprawdę fajne. Tam może bym miał zastrzeżenia teraz już po kilkukrotnym odsłuchaniu wcześniejszych swoich materiałów, ale teksty naprawdę są zaangażowane i fajne. Niektórzy zarzucają, że AI i tak dalej, ale naprawdę na sposób interpretacji ja już wpływam i ta inteligencja robi tak, jak ja sobie zażyczę. Umiem różne sztuczki zrobić z tym wokalem. Niektóre utwory są takie, że przypuszczam, że zawodowi wokaliści mieliby jakiś tam problem z odtworzeniem tego, bo tam, że tak powiem, jest szturm po różnych barwach tego głosu. Umieściłem już ponad 80 swoich utworów, także jest z czego wybierać. Ostatnio również wpadłem na pomysł, żeby pisać teksty na podstawie znanych seriali, filmów. Całkiem fajne teksty powychodziły. Kilka pozycji już zamieściłem na stronie. Tam jest 7 czy 8 takich pozycji napisanych na podstawie znanych seriali. Kilka mam pozycji przygotowanych lub pracuję jeszcze nad nimi, więc się one pojawią. Prosiłbym o jakieś informacje, czy to warto robić, czy nie warto robić. W każdym razie chciałem Wam powiedzieć, że w ogóle muzyka jest moją pasją i świetnie się bawię, robiąc to, co robię. Robię to już od kilkudziesięciu lat, to znaczy pracowałem zupełnie w czym innym, ale to jest takie moje hobby, pasja, tak jak mówiłem. Płyt mam całe mnóstwo, nie tylko tutaj, tylko po całym domu. Są płyty kompaktowe, winylowe. Także to, co robię, to ja wiem, co robię, bo jestem bardzo osłuchany. Generalnie bazuję na takich stylach jak odmiany jazzu, bluesa, rocka, funka, tego typu rzeczy. U mnie na kanale nie znajdziecie disco czy takiego klasycznego, ordynarnego popu. Bo też nie neguję popowe rzeczy, niektóre też są fajne, czy były fajne i pewnie też będą fajne w przyszłości. Także żeby się przekonać o tym, no to jakiś tam link zamieszczę tutaj na dole. Będziecie mogli wejść na stronę, no i poprzez to tam zamieszczę, powiedzmy, ostatnio swoją baladę hard rockową. O, tam są takie właśnie wokale fajne. Później się okazało, że to mi bardzo przypomina Grzegorza Markowskiego z Perfektu. A piosenka naprawdę fajna, bo już jest jakiś czas zamieszczona i się wielu osobom podoba i tekst, i sposób wykonania. Muszę kończyć, bo dobijam do 3 minut. Nie chcę przedłużać, także zapraszam serdecznie. Być może jeszcze do zobaczenia.